To była seria oszałamiających ataków na rosyjskie lotniska, które, jak twierdzi Ukraina, uszkodziły lub zniszczyły około 1/3 rosyjskiej floty bombowców strategicznych.
Władimir Putin obiecał zemstę za ukraińskie ataki dronów na rosyjskie bazy lotnicze w miniony weekend.
Rosja właśnie potwierdziła to, co mówimy od początku wojny. Rosyjscy urzędnicy i rosyjscy przywódcy wystąpili otwarcie i przyznali, że nie chcą pokoju, lecz zwycięstwa na Ukrainie. W rzeczywistości wyraźnie widzimy to w rosyjskich żądaniach, które przedstawiają w Stambule, gdzie obecnie trwają negocjacje pokojowe. I właśnie dlatego NATO w końcu robi coś pozytywnego. Sekretarz generalny NATO właśnie ogłosił, że Ukraina zostanie zaproszona na następne spotkanie NATO. Zacznijmy więc od początku. Co mówią rosyjscy przywódcy i dlaczego NATO zaprasza Ukrainę na szczyt NATO? Najpierw oto oświadczenie byłego prezydenta Rosji i obecnego zastępcy przewodniczącego Rady Bezpieczeństwa Rosji Dmitrija Miedwiediewa. Oto co powiedział: do wszystkich, którzy się martwią i czekają na odwet, powinniście się martwić. To normalna reakcja. Odwetu nie da się uniknąć. Ważne jest, aby pamiętać, po pierwsze, nasza armia aktywnie posuwa się naprzód i będzie to robić dalej. Wszystko, co musi wybuchnąć, na pewno wybuchnie, a ci, którzy muszą zostać zlikwidowani, znikną. Po drugie, negocjacje w Stambule nie są potrzebne do kompromisowego pokoju na nierealnych warunkach wymyślonych przez kogoś, lecz dla naszego szybkiego zwycięstwa i całkowitego zniszczenia neonazistowskiego rządu. To jest sens rosyjskiego memorandum, które zostało opublikowane wczoraj. Za chwilę przejdziemy do rosyjskiego memorandum pokojowego, które opublikował Putin. Ale zanim to zrobimy, to wyraźnie pokazuje, że Rosja nie chce pokoju, oni chcą zwycięstwa. Ale to nie jest rzeczywistość na froncie. Wyobraź sobie, gdybyśmy weszli do Iraku i po 3 latach walk, milionie ofiar, kontrolowalibyśmy mniej niż 20% kraju. To nawet nie byłoby uznane za zwycięstwo. To byłaby druzgocąca porażka dla każdego kraju, ale z jakiegoś powodu rosyjscy przywódcy próbują przedstawić tę sytuację jako zwycięstwo, podczas gdy Ukraina uderza głęboko, głęboko w Rosję, głęboko na Syberii. Niestety dla Rosji ten komentarz Miedwiediewa został podchwycony przez międzynarodowe media i teraz wszyscy widzą prawdziwe oblicze rosyjskiego reżimu. Oto co senator Lindsey Graham powiedział o wypowiedzi Miedwiediewa. Gratulacje dla Miedwiediewa za rzadki moment szczerości ze strony rosyjskiej machiny propagandowej. Doceniam, że jasno pokazałeś światu, iż Putin i Rosja wcale nie są zainteresowani pokojem.
Niestety dla senatora Grahama Putin naprawdę nie lubi być krytykowany. I właśnie dlatego senator jest teraz celem kampanii dezinformacyjnej, która pochodzi z Rosji. To dokładnie to samo, co wcześniej. Gdy krytykujemy Putina lub rosyjski reżim, nasze filmy są masowo źle oceniane, by zakopać je w algorytmie. Jeśli możecie nam pomóc, kliknijcie przycisk lajka i subskrypcji poniżej. To bardzo wspiera nas w algorytmie. Ale porozmawiajmy o kampanii dezinformacyjnej przeciwko senatorowi Grahamowi. To zaczęło rozprzestrzeniać się wirusowo na Twitterze kilka dni temu. Senatorowie Lindsey Graham i Richard Blumenthal ujawniono ich wygórowane rachunki za hotele w Kijowie, podczas gdy senator Graham i Richard Blumenthal przechadzają się po Kijowie na Ukrainie, szokujące dokumenty Departamentu Stanu ujawniają wydatki Stanów Zjednoczonych, pokazując ich ekstrawaganckie koszty hotelowe. 1 czerwca 2025 roku pojawiły się dwie oszałamiające transakcje, jedna na zawrotną kwotę 403 tysięcy dolarów, a druga na imponującą sumę 411 tysięcy dolarów. Pytanie, które nurtuje wszystkich, co uzasadnia te astronomiczne wydatki i dlaczego są one aż tak wysokie? Fałszywą wiadomość podchwycili wszyscy, w tym Elon Musk, który ją podawał dalej, a Patrick Ben David krytykował senatora Grahama. W rzeczywistości to nie do końca prawda. Pozwólcie, że wyjaśnię. To fałszywe wiadomości. Robię wszystko, by pomóc prezydentowi Trumpowi zakończyć tę wojnę i nie dopuścić do wygranej Putina. To nie jest raport z wydatków na podróże. To jest miesięczny kontrakt Departamentu Stanu dla amerykańskich dyplomatów w strefie wojny. To nie ma nic wspólnego z senatorem Grantem Strepem, ale ludzie w mediach społecznościowych nie sprawdzają informacji, zanim je rozprzestrzenią wśród swojej publiczności. I tu właśnie Rosja radzi sobie najlepiej w szerzeniu dezinformacji, choć nie potrafi skutecznie prowadzić wojny na polu bitwy. Co drugi dzień wymyślają szokujące wiadomości o Ukrainie, jej zwolennikach i ukraińskich przywódcach. Wiadomości rozchodzą się po mediach, zanim zostaną sprostowane, a ludzie wierzą, że Ukraina to skorumpowany kraj. Jeśli naprawdę chcemy rozmawiać o korupcji, spójrzmy na Władimira Putina. Jego ojciec był kucharzem w Rosji, a jakoś teraz Putin posiada kilka domów wartych miliardy dolarów. Moim zdaniem Putin nie zarobił na to wszystko, służąc Rosjanom. Zarobił to, wykorzystując bogactwo Rosji i rosyjskich obywateli. A teraz Putin nie chce, żeby ta wojna się skończyła, ponieważ zdaje sobie sprawę, że jeśli wojna się skończy, straci władzę i dlatego chce ją kontynuować tak długo, jak to możliwe. Powiedział to na kilka minut przed rozpoczęciem nagrywania.
Ale jak w ogóle można prowadzić takie spotkania w tych okolicznościach? O czym tu w ogóle rozmawiać? Kto negocjuje z tymi, którzy stawiają na terror z terrorystami? I za co są oni nagradzani, przyznając im przerwę w działaniach wojennych, przerwę, którą wykorzystają na wzmocnienie reżimu zachodnią bronią, na kontynuowanie przymusowej mobilizacji i przygotowanie kolejnych aktów terrorystycznych, takich jak te przeprowadzone w Briańsku i Kursku, regionach.
Teraz ważne jest, aby zrozumieć sytuację Putina w Rosji, ponieważ w ostatnich miesiącach, zwłaszcza od czasu buntu Prigożyna, Putin nie czuł się bezpiecznie w Moskwie. On wie, że ludzie wokół niego coś planują. O tym rozmawialiśmy podczas transmisji na żywo z Jasonem J. Smartem. Chcę szybko pokazać ten fragment.
Bo oni mówią, jak to możliwe? Jak Ukraińcy nam to robią? Jak to możliwe? I wpadają w panikę. Wiecie, na pewno już o tym rozmawialiśmy. Byłem w Kursku w Rosji niecały rok temu, zaledwie kilka miesięcy temu. To część południowej Rosji, która znajduje się pod ukraińską okupacją. Byłem tam, pojechałem tam, ukraińskie wojsko zaprosiło mnie jako dziennikarza, pojechałem tam, chodziłem po okolicy i chodziłem sam swoją drogą. Miałem żołnierzy z tyłu w transporterze opancerzonym, ale chodziłem bez kamizelki kuloodpornej, bez hełmu i rozmawiałem z ludźmi, rozmawiałem z Rosjanami na ulicy i pytałem ich, co się dzieje, jak się mają sprawy. Oczywiście mówię po rosyjsku, więc to też ma znaczenie. I co w tym ciekawe, było to, że nie bali się ukraińskich żołnierzy. Byłem zaskoczony, jak często ludzie pytali na ulicach, kiedy zostaną one otwarte i kiedy to wszystko nastąpi. Zapewniam, że gdy Rosjanie okupują ukraińskie tereny, nikt do nich nie podchodzi. Ludzie się boją i są przerażeni. Ale to nie było to samo. Obywatele Rosji w Kursku nie bali się ich. Druga sprawa, i to jest dla mnie kluczowe, to to, jak bardzo bezpośrednio obwiniali reżim Putina za swoją obecną sytuację, czyli za okupację. Pytano, po co Putin to zaczął? Było to niepotrzebne i nie polepszyło naszego życia. Jak to w ogóle ma mi pomóc? Dlaczego do cholery on to zrobił? I to są głównie starsi ludzie, bo wszyscy poniżej 50 wyjechali, więc ich dzieci, które są dorosłe, i wnuki, które są dziećmi, wyjechały. Zapytałem, kiedy ostatnio z nimi rozmawialiście? Odpowiedzieli, wszyscy członkowie naszej rodziny uciekli. Zapytałem, czy nikt nie próbował tu zostać i walczyć? Czy nikt nie prosił rosyjskiego wojska o broń, żeby bronić Kurska? Nie, nikt tego nie zrobił. I to prawda, nie było żadnego oporu. Rosjanie po prostu zaakceptowali okupację. Oni nie popierają reżimu, a jeśli myślisz, że to tylko mit. Pamiętasz, kiedy Prigożyn, który ma dziś urodziny, założył przywódca grupy Wagnera Prigożyn, kiedy wjechał do Rostowa i próbował obalić rosyjskie dowództwo wojskowe w zeszłym roku?
Co się stało? Po dotarciu do Rostowa, co widać na nagraniach w internecie, rosyjscy obywatele podchodzili do niego, dawali jego żołnierzom jedzenie, wino, wodę, dziękowali im i przynosili kwiaty. Można to zobaczyć w sieci, to nie tylko plotka. W internecie pojawiły się nagrania rosyjskiego najwyższego dowództwa wojskowego przybywającego do Rostowa, oddalonego o 200 mil od Moskwy. Kiedy tam dotarli, najwyższe dowództwo wojskowe wyszło i rozmawiało z nim. Pili z nim kawę, palili z nim papierosy. Ostrzegano go, że nie powinien tego robić, bo to niewłaściwe. Ale najważniejsze w tej historii jest to, że czego nie widzieliśmy, choć wszyscy wiedzieli i mogli zobaczyć, że nadchodzi. Wiedzieli, gdzie jest, setki kilometrów wcześniej, a jednak nie wezwali nalotu. Nie widzieliśmy, żeby rosyjska policja próbowała go zatrzymać, lokalna policja. Nie widzieliśmy Straży Granicznej, nie widzieliśmy Gwardii Narodowej, nie widzieliśmy Czeczenów. Nie widzieliśmy rosyjskich żołnierzy. Nikt ich nie zatrzymywał. Nikt nie wezwał nalotu na Prigożyna. Dlaczego tak się stało? Rosyjskie dowództwo wojskowe było niepewne. Kto wygra? Prigożyn czy obecna władza? W Moskwie panuje cisza. Miedwiediew, były prezydent, milczy. Patriarcha Cyryl, zwierzchnik rosyjskiej cerkwi prawosławnej, milczy. Najwyższe rosyjskie kierownictwo cisza. Dlaczego? Bo nie byli pewni, czy Putin utrzyma władzę. Myśleli, że może upaść, więc próbowali się zabezpieczyć na taką ewentualność.
Tak, Miedwiediew też wydaje się wariować, bo widziałem kilka dni temu, jak groził Trumpowi trzecią wojną światową, jakby miał jakąkolwiek władzę.
To jest po prostu szaleństwo, bo jak się na to spojrzy, wydaje mi się, że to było w lutym zeszłego roku, tylko w jednym miesiącu aż 18 razy groził wojną nuklearną, trzecią wojną światową. On robi to bez przerwy. Jeśli ktoś się tym interesuje, ma w tym cel. Jest na to bardzo prosty powód w rosyjskiej kulturze i każdy, kto próbował zrozumieć Rosję, powinien to zapamiętać i zwracać na to uwagę przez resztę życia. Rosja ma kilka różnych kategorii. Najwyższa kategoria to powiedzmy Putin. Putin nigdy nie mówi wprost o rozpoczęciu III wojny światowej. Czasem sugeruje skrajne rzeczy, ale nigdy nie wypowiada się w ten sposób. Putin nigdy nie powie, że Trump lub Biden to idiota, ani że nie wiedzą, co robią. Jego rola polega na tym, by zawsze wyglądać, jakby był ponad tym wszystkim. Pamiętajcie, to dyktatura. Każdy ma swoją rolę. On ma wyglądać, jakby był ponad tym wszystkim. On jest poważnym dyplomatą, jest tym i owym, ale ci, którzy są pod nim, muszą być tymi atakującymi, dlatego właśnie są tacy ludzie jak Miedwiediew. Popularna prasa wspierana lub kontrolowana przez Kreml publikuje skrajne propagandowe oświadczenia, na przykład, że możemy rozpocząć trzecią wojnę światową. Zamierzamy zrzucić bombę atomową na Nowy Jork i Waszyngton, Paryż i Berlin. Oni niczego takiego nie zrobią, ale wiedzą, że muszą pokazywać siłę, ponieważ rosyjskie najwyższe kierownictwo nigdy tego nie mówi. Powodem jest to, że zawsze rozróżniają te dwie osoby. Rzecznik Putina, Dmitrij Pieskow, nigdy nie wypowiada się w ten sposób. W zeszłym tygodniu Trump powiedział, że Putin jest szalony. Pieskow powiedział, cóż, nie bierzemy tego do siebie, Trump, wiemy, że jest teraz pod ogromnym napięciem i presją.
Doceniamy jego wysiłki na rzecz pokoju między naszymi krajami. Dlaczego tak mówisz? Miedwiediew stwierdził, że zaczną trzecią wojnę światową. Każdy odgrywa swoją rolę. Reprezentant Putina musi prezentować się jako poważny dyplomata, bo tego oczekuje rosyjskie społeczeństwo. Pozostali, jak propagandyści i Sołowiow, muszą zachowywać się niczym klauni. Pijany były prezydent Dmitrij Miedwiediew, oni odgrywają swoją rolę, czyli mają grozić wojną.
I wiesz, Miedwiediew chyba też śledzi ten kanał czy coś, bo nigdy nic nie tweetowaliśmy, zaczęliśmy tweetować dopiero 2 dni temu i nagle zobaczyłem, że Miedwiediew zablokował Business Basics na Twitterze. Naprawdę. Więc mam nadzieję, że to zobaczy. Teraz musimy zrozumieć, że świat powoli zaczyna sobie uświadamiać, że Rosja nie chce pokoju i dlatego NATO podejmuje działania. NATO zasadniczo stara się bardziej pomóc Ukrainie. Niedawno mieliśmy bardzo szokujący komentarz od sekretarza generalnego NATO. Powiedział, że Ukraina zostanie zaproszona na następny szczyt NATO. Oczywiście to niekoniecznie oznacza, że Ukraina stanie się częścią NATO, ale naprawdę pokazuje, że NATO jest otwarte na większe wsparcie dla Ukrainy i próbuje znaleźć sposób, aby zapewnić Ukrainie bezpieczeństwo bez włączania jej do NATO. Stany Zjednoczone jasno dały do zrozumienia, że członkostwo Ukrainy w NATO nie wchodzi w grę, co potwierdzają komentarze sekretarza generalnego.
Rzeczywiście, zaprosiłem Ukrainę na szczyt. My jak najszybciej przedstawimy program z większą ilością szczegółów. Jeśli chodzi o Ukrainę, NATO będziemy mieli, i to jest bardzo ważne, dziś z ministrami obrony grupa kontaktowa Polskiej Obrony Ukrainy. Jutro będziemy mieli Radę NATO Ukraina. Będziemy kontynuować spotkania i koordynować działania w maksymalnym stopniu. Szczyt odegra w tym kluczową rolę.
Ten ruch pojawia się wraz z wiadomościami o tym, że Stany Zjednoczone zaczynają koordynować nowy pakiet sankcji wobec Rosji i będzie to robione wspólnie z Unia Europejska, co jest zdecydowanie bardzo dobrym sygnałem dla Ukrainy. Ważne jest również, aby podkreślić, że nie jest to ten sam pakiet sankcji, który obecnie znajduje się w Senacie, ponieważ senator Lindsey Graham przedstawił lub współsponsorował ustawę, która wprowadziłaby wtórne sankcje na Rosję. Oznacza to, że każde państwo pomagające Rosji w finansowaniu tej wojny będzie podlegać sankcjom, będzie podlegać cłom. Obejmie to Iran, Chiny i Indie, które kupują rosyjską ropę i zasilają rosyjską kasę wojenną. To oznacza, że wszystkie te kraje, jeśli będą chciały handlować ze Stanami Zjednoczonymi, będą musiały się liczyć z cłem w wysokości około 500%, jeśli będą kontynuować kupowanie rosyjskiej ropy. To oczywiście oznacza, że te kraje albo przestaną kupować rosyjską ropę, co jest bardziej prawdopodobne, albo flota cieni po prostu zwiększy swoją aktywność. Flota cieni, której Rosja używa, to w zasadzie sposób na ukrycie, komu sprzedają i kto kupuje rosyjską ropę.
To na pewno dobre rozwiązanie dla Rosji, ale dobrą stroną korzystania przez Rosję z floty cieni jest to, że nie dostają oni tyle pieniędzy, ile mogliby zarobić, sprzedając tę ropę na otwartym rynku. Zazwyczaj muszą oferować zniżki, a do tego muszą utrzymywać flotę cieni, która pochłania ich zyski i zmniejsza ich marżę. Dla gospodarki, która jest tak zależna od dochodów z ropy naftowej, to zdecydowanie nie jest dobra wiadomość, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że w ciągu ostatnich kilku miesięcy ceny ropy drastycznie spadają. Przychody Rosji z ropy spadły o 52% w porównaniu z kwietniem. To najniższy poziom od ponad roku. Niskie ceny ropy i półsankcje robią swoje. Właśnie tutaj będą wymierzone nowe sankcje. Fane chcą uderzyć w rosyjskie przychody, a nie w rosyjski przemysł, bo Rosja tak naprawdę nie ma zbyt rozwiniętego przemysłu. Nie są dużą gospodarką. Jak to kiedyś słynnie powiedział nieżyjący już senator John McCain, Rosja to stacja benzynowa zarządzana przez państwo mafijne, udające naród. I dokładnie tym jest, a jeśli uderzymy w ceny ropy, jeśli uderzymy w dochody z ropy, Putin będzie zmuszony porzucić swoje marzenie o odbudowie Imperium Sowieckiego. W rzeczywistości nawet sami Rosjanie chcą, żeby ta wojna się skończyła. Chcą pokoju i chcą stabilnej gospodarki, która nie opiera się tylko na produkcji rzeczy na potrzeby wojny. Bo jak zaraz zobaczymy, wszystko, co Rosja produkuje, jest po prostu niszczone przez Ukrainę za pomocą dronów za $300. Nie przyczynia się to do realnego wzrostu gospodarki, nawet jeśli zwiększa produkt krajowy brutto w danym roku. Rosja nie tworzy niczego trwałego na przyszłość. Najpierw przeanalizujmy ten wywiad z Rosjanami i sprawdźmy, co myślą o wojnie i negocjacjach.
Jestem przygnębiona tymi wszystkimi wojnami, wszystkim, co się dzieje. Nie mogę znaleźć stałej pracy. Najważniejsze jest pokój.
Większość ludzi chce pokoju i żeby wojna skończyła się jak najszybciej. To jest moje jedyne życzenie. Jedno życzenie.
Czy ta wojna ma na ciebie wpływ tu w Moskwie?
Oczywiście. Mam przyjaciółkę, której syn walczy na wojnie. Martwimy się o niego. Jest młody, ma 26 lat, więc to na pewno na nas wpływa.
Z każdym dniem jest to coraz bardziej przerażające. Ludzie tacy jak ja żyją już pół wieku. Przeżyliśmy już swoje życie, ale nasze dzieci, nasze wnuki, co one zobaczą, gdy dorosną?
Jakie masz nadzieje? Czego oczekujesz od przyszłości?
Czego ja oczekuję? Musimy mieć stabilność. Wtedy wszystkie nasze nadzieje się spełnią.
Jak można osiągnąć tę stabilność?
To trudne pytanie. To bardziej kwestia polityki.
Mam przyjaciół, którzy wszyscy się martwią. Wielu z nich ma bliskich walczących na wojnie. Siostrzeńce albo własne dzieci.
Odniosę się teraz do niektórych spodziewanych komentarzy. Bo za każdym razem, gdy mówimy o rosyjskiej gospodarce, ktoś zawsze przywołuje statystykę, którą Rosja publikuje, mówiącą, że ich gospodarka rośnie. Tak, ona rzeczywiście rośnie. Prawdopodobnie nie kłamią na temat wzrostu produkt krajowy brutto. Ale zastanówmy się, jak ta gospodarka rośnie. Widzisz, wszystkie rosyjskie fabryki zostały przestawione na przemysł obronny. Wytwarzają produkty potrzebne Rosji do prowadzenia wojny. Załóżmy, że wyprodukowali bombowce o wartości 100 milionów dolarów. Teraz to dodaje się do rosyjskiego produkt krajowy brutto, pokazując, że właśnie wyprodukowano coś wartego 100 milionów dolarów. Czy to naprawdę ma długotrwałe znaczenie? Bo nie mówmy tylko o bombowcach, porozmawiajmy o czołgach. Rosja modernizuje wiele starych czołgów, co pokazuje wzrost produkt krajowy brutto, ale potem te czołgi trafiają na front i są niszczone. Mimo że Rosja odnotowuje wzrost produkt krajowy brutto, obywatele tak naprawdę nie korzystają z tego wzrostu gospodarczego, ponieważ Rosja nie tworzy niczego trwałego. Druga część tego to powrót do bombowców. Ukraina niszczy wzrost produkt krajowy brutto, jaki osiąga Rosja przy bardzo niewielkich własnych wydatkach. Porozmawiajmy o operacji Pajęczyna. Ukraina przeniosła wojnę na nowy poziom. To główna opinia na temat ostatniej operacji Ukrainy w Rosji. Operacja Pajęczyna pokazała, że można zniszczyć samolot wart ponad 100 milionów dolarów za pomocą drona wartego zaledwie 600 dolarów, co oznacza, że w ten sposób można zniszczyć wszystko. To sprawia, że świat na nowo rozważa strategię wojskową i uświadamia sobie podatność obiektów wojskowych, a także zmusza do ponownego przemyślenia priorytetów w przemyśle zbrojeniowym. Ukraina to zrobiła, musieliśmy to zrobić, ponieważ toczymy wojnę o przetrwanie, wojnę o istnienie przeciwko największemu mocarstwu nuklearnemu na świecie. To jest jak Dawid przeciwko Goliatowi. Walczymy z jedną ręką związaną za plecami, bez wystarczającej ilości broni, z zakazami i ograniczeniami. Oczywiście operacja była dużą sprawą, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak wiele szkód Ukraina twierdzi, że wyrządziła. Każdy ma swoje powody, by kłamać. Rosja chce umniejszyć wyrządzone szkody, a Ukraina chce je wyolbrzymić. Według niektórych ukraińskich źródeł pierwszego dnia zniszczono bombowce o wartości około 7 miliardów dolarów w wyniku tego ataku, ale według rosyjskich źródeł zniszczono tylko dwa bombowce. Wyraźnie więc obie strony mają swoje wersje wydarzeń, ale tutaj bardzo pomagają nam zdjęcia satelitarne. Tutaj mamy Radio Swoboda, Radio Wolna Europa publikujące zdjęcia przed i po jednej z baz, syberyjskiej bazy Bielaja, która była celem ataku Ukrainy. Obejrzymy to zdjęcie satelitarne, a następnie przeanalizujemy, co na nim widać.
Co najmniej 11 bombowców strategicznych zostało tam zniszczonych. 7, Tu, 95, 4, Tu, 164, Tu, 22, M3. Dodatkowo jeden samolot transportowy An-12 został uszkodzony. Choć zaatakowano tylko jedną bazę, prawdopodobnie była to największa, więc tam doszło do największych zniszczeń. Ukraina zaatakowała też trzy inne bazy, więc straty Rosji, w samolotach biorąc pod uwagę wszystkie bazy, mogą być znacznie większe.
Dzisiejszy atak to coś, co osłabi zdolność Rosji do demonstrowania siły w Arktyce. Mówimy o Atlantyku, działaniach przeciwko Ukrainie, Europie i na Pacyfiku. To jest ogromne i stanowi poważny krok wstecz. To największa strata Rosji od 22 czerwca 1941 roku, kiedy nazistowskie Niemcy, sojusznik Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, zaatakowały Związek Radziecki podczas II wojny światowej. To ogromne, co najmniej 34% rosyjskich strategicznych bombowców używanych do odstraszania nuklearnego zostało zniszczonych.
Tak, i widziałem też, że to są bombowce, których produkcja została już zatrzymana, więc to są stare bombowce z czasów Związku Radzieckiego, tak mi się wydaje. Więc jeśli zostaną uszkodzone, nie mogą ich po prostu naprawić, bo nie mają już łańcucha dostaw, żeby je odtworzyć.
Rosja nie ma możliwości naprawienia tej sytuacji. To nie są rzeczy rutynowo produkowane w dużych ilościach, a jedynie ograniczona liczba z czasów sowieckich. W niektórych przypadkach spędzili ponad dekadę na odnawianiu tych samolotów do bardziej nowoczesnych standardów. Tego nie da się odbudować w tydzień. To strata ponad dekady tych rzeczy i po prostu nie mają części ani możliwości, żeby je odtworzyć.
Budowaniu. Jeśli nagle się uśmiechnę, to dlatego, że zobaczyłem na czacie, jak ktoś napisał: wyobraź sobie to, wiem. Ukraina szacuje straty na około 2 miliardy dolarów. Strat dla Rosji, a ktoś powiedział, że to było jak 300 dronów, może 500.
Kiedy rano nagrywałem film, szacunki wynosiły około 3 miliardów dolarów. Teraz się mówi, że to bliżej 7 miliardów dolarów. To ogromna porażka. Czytając rosyjskie kanały na Telegramie, widzę, że rosyjscy żołnierze są w szoku. Mam na myśli, widzisz ich selfie i wiadomości głosowe, które wysyłają do swoich rodzin, mówią, co się dzieje, jak to możliwe, rozumiem, że to totalny bałagan i to prawda. Rosja właśnie dostała porządnie w kość. Obrona przeciwlotnicza Rosji nie wykryła ataków, a ukraiński wywiad działał skutecznie, planując wiele z tych działań, co jest niesamowite. I przeprowadziła to z budynku obok siedziby Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosyjskiej Służby Wywiadowczej. To jest w budynku obok. Tam składali te drony i przygotowywali się do przeprowadzenia tego ataku, a Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosyjska, Służba Wywiadowcza, nawet o tym nie wiedziała. Tuż obok nie mieli pojęcia, co się dzieje.